Iskra i latarnia przeznaczenia. Na początku była iskra. Nie gwiazda, lecz jej zalążek, pulsująca, krucha cząstka pierwotnego światła, która dryfowała w wielkim, aksamitnym, czarnym kosmosie. Iskra była świadoma. Inne gwiazdy nie były tylko duże i okrągłe, były monumentami wieczności. Ich blask był tak potężny i bezproblemowy, że iskra czuła się przy nich jak efemeryczny sen, jak kropelka czystej, porannej rosy przy bezkresnym oceanie energii. Właśnie to porównanie, ta świadomość dysproporcji rodziła w niej dominującą samotność. Muszę znaleźć swoje miejsce, szepnęła w pustkę, a jej szept był cichszy niż oddech komety. Miejsce, gdzie moje światło, choć małe, nie będzie tylko odbiciem cudzego blasku. Zebrała całą swoją młodzieńczą odwagę i kierowana impulsem przeznaczenia ruszyła w drogę. Leciała przez miliardy parseków. Dla niej to była chwila skupienia, aż dotarła do spokojnego księżyca. Księżyc był stary, nie świecił własnym blaskiem, lecz emanował przyjętym spokojem, wielki i srebrny. Spoglądał na wszystko z łagodnością i cierpliwością kogoś, kto widział zbyt wiele, by się spieszyć. Witaj, maleńka. Widzę w tobie lęk przed utratą siebie, powiedział cichym, mądrym głosem, który wydawał się rezonować z wielkich skał. Iskra opowiedziała mu o swojej samotności i o tym, jak gorąco pragnęłaby być dużą, ważną gwiazdą, która ma grawitację i wpływ na otoczenie. Księżyc uśmiechnął się delikatnie, a uśmiech ten rozświetlił mu cienie kraterów. Iskra. Rozmiar jest iluzją. Nawet najmniejsza iskierka ma swoją fundamentalną rolę. Jesteś idealnie skalibrowana tak, jak jesteś. Twoja małość to twoja precyzja. Ale co ja mam zrobić? Moja energia marnuje się tutaj w kosmosie, zapytała Iskra, a jej światło na chwilę przygasło z rozpaczy. Spójrz na to, powiedział księżyc i wskazał na maleńkie, ledwo widoczne światło na ziemi. Daleko w dole. To nie był blask miasta czy ognisko. To było wyzwanie.
To latarnia nadziei, umieszczona na brzegu ziemi, gdzie morze wątpliwości jest najciemniejsze, wyjaśnił. Czeka na ten konkretny impuls, by jej latarnia w ogóle mogła zabłysnąć. Musi to być światło bez masy, nieobciążone próżnością. Tylko mała, odważna i czysta iskierka może bezpiecznie przeniknąć atmosferę i dotrzeć do jej serca. Iskra poczuła, jak jej małe, kruche serce wypełnia się sensem, o którym wcześniej tylko śniła. To nie była moc, której pragnęła, lecz funkcja, której potrzebowała. Podziękowała księżycowi, nabrała głęboki kosmiczny oddech skupienia i pognała prosto na dół, zderzając się z latarnią z cichym, ale zdecydowanym zgrzytem. W tej samej chwili szklany pryzmat latarni rozbłysnął potężnym, ciepłym, celowym światłem. Iskra przestała być samotna, jej energia stała się kontekstem. Odnalazła swoje miejsce jako bijące, niewidzialne serce najważniejszego światełka, które nie tylko prowadziło marynarzy bezpiecznie do domu, ale przede wszystkim przypominało ludziom na lądzie, że światło zawsze czuwa i zawsze pomaga im odnaleźć drogę powrotną do domu.